Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Witek, a dzisiaj mam dla was kolejny komentarz z gry Call of Duty Modern Warfare trzy. No i lecimy. Jest to tryb obrona drużynowa, polega to na... <laughs> Polega ten tryb na utrzymaniu flagi po prostu, która wypada z zabitego pierwszego wroga i za utrzymywanie flagi dostajemy punkty oraz za zabójstwa. Dobra, jedziemy. Broń, której używam, jest to P dziewięćdziesiąt. Używam do niej tłumika oraz powiększonych magazynków zapasową, oczywiście M P dziewięć z tłumikiem. Wyposażenie taktyczne, no to już chyba nie muszę mówić, jest to przenośny radar oraz T cztery. No i jedziemy. Paczki, której tutaj używam, jest to paczka Specialist. Najlepsza na ten tryb, tak myślę. No i dobra. I wynik tego meczu jest to dwadzieścia dziewięć do sześciu. Nie jest to jakże, nie jest to jakby zadowalający wynik, nie jest jakiś dobry, ale, ale w tym meczu jest Moab. Tak. Zastanawiacie się, jak to zrobiłem, padając przy tym sześć razy. Aż no bardzo łatwo. No może nie tak łatwo, początek nie był taki fajny dla mnie, no ale na koń-, na końcu meczu się zdziwiłem, jest Moab, jest pięknie i się ucieszyłem bardzo. No i dobra, tematem, którym się dzisiaj zajmę, jest to motywacja albo tak zwane niepoddawanie się podczas grania, bo jak macie okazję oglądać, na początku meczu nie szło mi zbyt dobrze, padłem sześć razy, przepraszam pięć, o, bo po zdobyciu Moaba od razu umarłem. Miałem może fuksa, może i nie, nie wiem. Ważne, że jest Moab i no i jest fajnie, nie? <laughs> Dobra, pomówmy może o tej motywacji. O. Ogółem w Call of Duty, jeżeli idzie nam źle, to człowiek się denerwuje, tak? No to jest logiczne, no każdy chce grać jak najlepiej. Chce po prostu zdobywać jak najlepsze wyniki, a czasami chce wbijać Moaby. No jednak nie zawsze nam się to udaje jednak, to jest logiczne jednak, tak? No i ja w tym meczu akurat padłem na początku pięć razy, miałem już w pewnym momencie opuścić grę, bo już nie chciałem się denerwować bardziej z powodu tych śmierci moich. No ale postanowiłem zostać, no jak widać opłaci mi się to pod koniec. Zdobędę Moaba, tak. <laughs> Dawno go nie zdobyłem, bardzo się cieszę, że w końcu spadł. Co mogę powiedzieć o broni? P dziewięćdziesiąt jest to bardzo fajna broń, pistolet maszynowy, ma pięćdziesiąt kulek w podstawowym magazynku. Przy powiększonych magazynkach zwiększa nam się liczba kulek o dwadzieścia pięć, zatem P dziewięćdziesiąt staje się maszyną do zabijania. Dlaczego? Bo ma siedemdziesiąt pięć kulek, jest to liczba praktycznie porównywalna do niektórych L K M-ów, bo one mają po sto kulek, tak? Czyli praktycznie jednym magazynkiem z P dziewięćdziesiąt możemy zabić nawet od siedmiu do ośmiu ludzi. I naprawdę polecam każdemu bardzo serdecznie używać tej broni. Na początku, jak nią grałem, się nią denerwowałem.
Ponieważ no nie są mi zbyt dobrze tą bronią, tak? No ale kiedy już odblokujemy powiększone magazynki oraz ten trzydziesty level, tylko dlatego, żeby mieć kamuflaż, tak? <laughs> No to naprawdę staje się ona maszyną do zabijania. No zresztą macie okazję patrzeć na to w filmie. Dobra, co by tu powiedzieć o motywacji? Na pewno ja po tych pięciu deadach na początku meczu chciałem już opuścić tą grę, jak mówiłem. Postanowiłem zostać, a tylko dlatego, że no, jakby to powiedzieć, zmotywowałem się do lepszej gry, tak? I po prostu mówię sobie, że nie warto się poddawać. Zobaczycie, tutaj właśnie miałem quad feeda, czyli cztery zabójstwa pod rząd, pięknie obroniłem przejście, <laughs> jest i piąty kill. Nawet nie zdążę komentować, co tutaj się dzieje. Musiałem się ukryć, bo już mnie obili ładnie. Dobra, i mówię wam, jeżeli chcecie naprawdę dobrze grać w Call of Duty, nigdy się nie poddawajcie, bo to jest myśl przewodnia tej gry. I no ja myślę, że jeżeli ktoś ma ambicje, żeby zostać dobrym graczem, na pewno nie będzie, tak? Ponieważ im więcej gramy, tym więcej się uczymy. Na początku może być wam trudno zaczynać grać w Call of Duty. Ja też miałem nieciekawie. Miałem około hmm, po miesiącu grania z pięć tysięcy zabójstw, coraz więcej śmierci. No ale teraz to już się zmieniło. Mam około pięćdziesiąt tysięcy zabójstw i dwa razy mniej deadów. Może nawet i jeszcze mniej. <laughs> Nie jestem w stanie sobie przypomnieć niestety. No ale tak, jak mówiłem, nie warto się poddawać. Zawsze warto dograć ten mecz do końca, jeżeli już go gramy. Nie denerwujcie się naprawdę, jeżeli padacie, bo to naprawdę niczemu nie pomaga, tak? A tylko psuje nam nerwy. I ten... No. Zawsze jak padacie, to obejrzyjcie sobie killcama, jak w ten w jaki sposób was ten przeciwnik zabił, jaki popełniliście błąd, bo przeważnie nasze śmierci są spowodowane przez nasze błędy, tak? W dziewięćdziesięciu procentach padamy właśnie przez to, że my coś źle zrobiliśmy. No i co tu mogę jeszcze powiedzieć o tym? Na pewno po obejrzeniu killcamów jesteśmy w stanie sobie sami ogarnąć to, co robimy źle i w przyszłości nie dopuszczać do podobnych błędów, tak? To jest logiczne. Im więcej człowiek gra, tym się lepiej <laughs> tym się lepiej i szybciej nauczy, w to lepiej grać, tak? No i co tu mogę powiedzieć, no. Warto próbować po prostu, o. Nigdy się nie poddawajcie, naprawdę. <laughs> Taki mały wykład moralny, no ale przyda się naprawdę. Ja tutaj nie spodziewałem się naprawdę, że Moab wpadnie. No jest Moab, to jest, jak mówiłem już w jednym filmie, tak. Tutaj mi goni gość ze Strikera i tutaj właśnie chyba zaraz zdobędę Moaba.
Jest MOAB! Się ucieszyłem, prawie spadłem z krzesła. Haha. Nie zdążyłem go odpalić, niestety, zdarza się. <laughs> Także nie poddawajcie się naprawdę. Próbujcie, a będzie wam to wynagrodzone. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że to, że ten krótki gameplay wam się pomaga. Podobał, Boże, co ja gadam. Do usłyszenia. Cześć.